Zadbaj o zdrowie i kondycję. Wybierz sklep KFD.pl.
O, hej! Nie zauważyłem Was. Nie. <laughs> Siemanko, nagrywamy tak ostro, że do tego tutorialu nie zdążyłem nawet zmienić koszulki. W tym odcinku opowiemy sobie o L-sicie, pokrótce jak do niego dojść i jakie ćwiczenia stosować. Oglądajcie. L-sita można wykonywać w dwóch wariantach, w zwisie na drążku albo w podporze, czy to na ziemi, czy to na poręczach. Ja pokażę Wam wariant w podporze na poręczach. Tak samo jak było z front leverem, pokażę Wam po prostu konkretne progresje, zasady, jakich powinniście się trzymać przy treningu L-sita są podobne jak przy front leverze, także nie będę się nad tym już rozwodził. Pierwsza progresja, przytrzymanie zgiętych kolan w pozycji L. Wygląda to w ten sposób. Pamiętajcie, żeby pilnować, żeby barki były opuszczone w dół. I trzymamy. Druga progresja, tak zwane żabki, czyli coś pomiędzy kolanami ugiętymi w kąt 90 stopni, a prostymi nogami, czyli mniej więcej w ten sposób. Jak najwyżej unosicie nogi do góry i trzymamy. Trzecia progresja, podobnie jak przy front leverze, jedna noga ugięta, druga noga wyprostowana. Kolejna, czwarta, z nogami w rozkroku, z angielskiego straddle. I ostatnia, najtrudniejsza, nogi złączone. Jako ciekawostkę jeszcze pokażę Wam ćwiczenie nieco trudniejsze od elki, tak zwany V-sit, czyli nogi układamy na kształt litery V. Jest to nieco trudniejsze niż elka, jest to powiedzmy, że ostatnia progresja. Jeśli jesteście już w stanie dociągnąć nogi do elki i utrzymać, starajcie się je pociągnąć jeszcze wyżej. Prawdziwi cwaniacy potrafią dociągnąć kolana do samego czoła. Ja jeszcze cwaniakiem nie jestem, także sam też jeszcze się uczę. Co do progresji i tego, jak długo wykonywać te ćwiczenia, które, ile i kiedy, stosujcie się, jak już mówiłem, do poradnika z front leverem. Tutaj możecie nawet nieco dłużej trzymać tę pozycję. Ona generalnie, mięśnie brzucha z reguły wszyscy mamy mocniejsze, bo każdy gdzieś tam ten brzuch zawsze ćwiczy z nadzieją, że sześciopak wyjdzie spod tłuszczu bez diety. Także mówię, możecie przytrzymywać te sity nieco dłużej, do 20 nawet sekund. Na dzisiaj to by było tyle. Idę zmienić koszulkę przed kolejnym <laughs> tutorialem.
Pozdro, trzymajcie się i siła!